Witajcie w poranku z OneLife'em, czyli takiej 10-minutowej serii, idealnej do śniadania, żeby posłuchać. A dzisiaj porozmawiamy o pytaniu Marcina a propos budowy kampera. Będę tutaj czytał. Buduję kampera, robię plan zakupów. Chodzi mi o ogrzewanie postojowe. Wiem, że jest firma Trauma, która sporo kosztuje, i wiem, że są jakieś alternatywne firmy, pewnie chińskie. Moje pytanie: czy warto w takie coś iść? chińskie tańsze oraz czy masz jakiś model do polecenia sprawdzony auto, które przerabiam to Ford Transit custom, e, raz przedłużony więc mały van powierzchniowo, oprócz tego, że ja już odpowiedziałem Marcinowi na te pytania, to teraz Wam mniej więcej opowiem na to pytanie ale będą też kolejne pytania zaraz po tym ok, bo to była trochę dłuższa rozmowa hmm. według mnie Trauma ma kilka minusów Pamiętajcie, że to jest mały van i w takim małym vanie bardzo liczy się przestrzeń i trauma zazwyczaj jest na gaz, prawda? I ja osobiście nie pchałbym się w gaz właśnie w taki mały van, bo butla z gazem jest naprawdę spora. Do tego trzeba mieć tam całą szafkę zabudowaną, to żeby to była wentylacja i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego Marcin na stałe mieszka w Wielkiej Brytanii co oznacza, że stacje LPG, którymi można byłoby zatankować taką stałą butlę, no ich nie ma za wiele. Szczególnie jeżeli mówimy o ogrzewaniu, które używamy w zimie, no to tak naprawdę musiałby co chwilę gdzieś jeździć tankować hmm, ten tank gaz. A ten gaz czasami jest, czasami go nie ma. Trzeba by być jakimś uzależnionym od tego gazu. Poleciłem mu więc Diesel Heater na ropę chińskie, wybasto. Dlaczego? Po prostu ropę można zatankować dosłownie wszędzie. I to jest jeden z największych plusów. Do tego jest bardzo proste, bezawaryjne. Ten gaz nie ma szansy się ulatniać. W sensie, że przy tramie z gazem, to. Wiecie, ktoś musi to zainstalować, są dodatkowe koszty. Taką instalację na ropę to każdy sobie zamontuje, kto ogarnia podstawowe po prostu takie projekty DIY. Wężyk podłączyć jeden, zaciski do tego kabel, plus minus. To jest naprawdę coś bardzo prostego. Później powiedziałem mu, że są takie. Ja mam tutaj w osobówce w tym miejscu, pod, ty, pod tym, zamontowane właśnie wszystko w jednym Oli One. Ale to nie jest najlepsze rozwiązanie z kilku powodów. Między innymi, że on bierze powietrze e, do spalania z, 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 z środka. Oczywiście możemy go tam odpiąć, przepiąć, dać mu rurkę jeszcze z dołu, żeby ciągnął z zewnątrz, ale generalnie to jest kolejna mała przeróbka. Poza tym to zabiera dość sporo miejsca. Spokojnie możemy wziąć i takie wybasto tradycyjne gdzieś schować w jakieś ciasne miejsce, gdzieś może pod tapicerką nawet się zmieści. Szczególnie, że na taki mały van wystarczy 2 webasto. wybasto. One w ogóle jest mniejszy rozmiarowo 2 więc to jest duży plus w takim małym vanie. Problem polega na tym, że zapytał mnie też o coś, co mogę polecić. I koniecznie to, co się bym polecić, to jest ten, taki właśnie kontroler, który tutaj mam. A ja go mogę chyba odpiąć. Tutaj wam, może pokażę. O, tutaj. I ten konkretny kontroler ma termostat. I, i to taki prawdziwy termostat. Dlatego, że on włącza i wyłącza zupełnie wybasto. Ustawiam na konkretną temperaturę i on trzyma. I jak się nagrzeje. No to wyłączy zupełnie wybasta. Ktoś pisał, ee, czasem nie Grzesiu, mm, pod jednym z filmem. Maciek, powiedz, jak to robisz, że się nie ugotujesz w samochodzie? Ja jeszcze chodziło wtedy o małagodana. Że jak to robiłem? Bo wszyscy wiemy, że używamy, używamy tego wybasta, że one dość szybko potrafi nagrzać swoje pomieszczenie i później nawet jeżeli spadnie na, na niższe obroty, to to dalej jest za gorąco dlatego dużo lepiej jest właśnie mieć mniejsze Webasto bo on daje trochę mniej, trochę mniej ciepła i możemy je po używać dłużej, Ona sobie tam pyrka, pyr pyr, pyr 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 powolutku i jest fajnie mm, właśnie, i problem polega na tym, że do tego kontrolera nie wiem szczerze mówiąc, czy można podpiąć 2kW Webasto może z całą płytką Trzeba by wejść do producenta zapytać, ale widziałem do 5 i do 8 kW. Ja tutaj mam 8 kW w tej osobówce i wszystko jest ok, więc myślę, że na malowane też będzie. Więc wysłałem mu linka, właśnie nie do all you one ale do właśnie do. Takiego tradycyjnego wybasta w częściach i żeby, żeby mógł sobie zamontować takie wybasto. Zapytał mnie też Marcin o to, czy może podpiąć się pod zbiornik samochodu, żeby stamtąd ciągnął ropę, czy może jednak e, będzie jakiś osobny zbiornik. I wszystko ma swoje plusy i minusy. Jak masz zewnętrzny zbiornik, no to od razu widzisz, ile tej ropy schodzi i trzeba dolewać co kilka dni w zależności jak używacie jak podłączysz do głównego zbiornika no to wtedy jest dużo lepiej, dużo lepszy pomysł ogólnie rzecz biorąc, bo odchodzi ten rozmiar 10 litrowego zbiornika, a w tej małej przestrzeni każdy centymetr się przecież liczy tylko trzeba odkręcić zbiornik ściągnąć go, wpuścić wężyk do środka i teoretycznie jest takie ryzyko, że może wyciągnąć całą ropę przeznaczoną do jazdy ale szczerze mówiąc, takie wybacz to na tyle ma Europę, że trzeba po prostu pamiętać, żeby nie jeździć na rezerwie i tyle, i będzie ok. Za to plusem zbiornika zewnętrznego jest to, że jak przypadkiem ci się kiedyś skończy ropa w samochodzie, to możesz z tego zbiornika wziąć i wylać do, do głównego baku. Co mi osobiście zdarzyło się dwa razy. <laughs> tak wyszło. Um, więc wszystko ma swoje plusy i minusy i trzeba wybrać teraz odpowiednie rozwiązanie dla Ciebie jeszcze ma pytanie o propo elektryki ok super jak masz jeszcze chwilę to zestaw elektryki chcę go podłączyć do dwóch osobnych baterii pod siedzeniem i wrzucić jeden lub dwa panele na dach podpowiedz mi z wyborem baterii będę znikał na 12 dni po Europie Chcę mieć możliwość podłączenia na campsite, ale też być jak najdłużej niezależny. Jeśli będą jakieś pustkowia, nie chcę ciągnąć zasilania z baterii, która uruchamia samochód. Myślałem o jednej lub dwóch bateriach pod siedzeniem. Zapytałem go też o to, jakie urządzenia będzie miał przede wszystkim zazwyczaj podłączone, bo to jest klucz w tym pytaniu. I napisał mi, że. Będzie podłączony kran, pompa wody, dwa gniazda 220, oświetlenie, ogrzewanie lodówka i tym podobne, laptop 110 W, używany 5 godzin dziennie, ładowanie drona 65 W, lodówka AlpiQ 60 W, suszarka do włosów 1500 W, porostownica do włosów 200 W. I na to pytanie wygląda na to, że odpowiem. Już w kolejnym odcinku, <noise> bo właśnie nam mija 10 minut i tak zróbmy, że to będzie odpowiedź jutrzejszego odcinka, którego nagram, o nie jutrzejszego, poniedziałkowego odcinka to będzie temat i jego właśnie nagram odpowiedź już teraz, ale będziecie mieć ją właśnie na poniedziałek, bo odcinki miały być 10 minutowe, jak tam kilka osób mu się upomniało, że nie, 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 16 minut to za długo, więc ma być 10 minut. W takim razie dziękuję Wam za uwagę. I zapraszam Was do kolejnego odcinka w poniedziałek właśnie z tej serii. I będę właśnie odpowiadał na to pytanie a propos elektryki. I zapraszam Cię też do tego odcinka, który na pewno też Cię zainteresuje. Do zobaczenia już w poniedziałek. Hej!